Hej, siemano, ja jestem ThePolishLemon, a to jest gra Mono. Tak. I o co chodzi w tej grze? Wcielamy się w rolę oczka, jak widzicie, to jest oczko, i naszym zadaniem jest dotrwać do końca. Właśnie grę znalazłem na stronce, którą macie w opisie, nie pamiętam niestety jak ona się nazywa, ale bardzo fajna stronka, tam się gry tworzy i wszystko jest. Muzyka też jest no, taka, no, dosyć fajna, ale taka tro, to, to, trochę smutna i nie mam praw autorskich. No. I tu widzicie, musimy używać W A S D. O, o widzicie, klawisz, strzałki też działają. I tutaj nie możemy się właśnie zderzać z, z czerwonymi ścianami, które nas kują i zaczynamy od początku. Y, musimy klikać w to. O, otwieram się i musimy mieć szacunek do koloru. Nie, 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 nie. Dobra, niebieskie odbijają, jak widzicie. Dobra, jesteśmy gotowi. Jak widzicie, jak się odbijamy od ściany, to w tym momencie zostaje jasne. Jest to takie dosyć, jakby to powiedzieć, ułatwienie. Ale dobra, je... jedziemy. Dobra, pierwsza runda. A co w niej trzeba zrobić? Tuf, widziałem na filmiku. Dobra. Tu już pierwsza runda. Nie. No, skułem się. No, no, nie, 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 nie. To trzeba bardzo dobrze zrobić. Uderzenie i przesuwamy się. O, o. Teraz tu bardzo, bardzo precyzyjnie trzeba wjechać. Dobrze, i do góry. No i pięknie, kolejna runda wygrana. Bardzo dobrze. Yy, I tak, mam dla, dla was. Yy, dzisiaj, od dzisiaj już postanowiłem nie nagrywać więcej Minecrafta. Tak, ja już tego mam dosyć. Yy, w tą serię Minecraft na modach dokończyłem sobie sam. Sam. Yy, jak to powiedzieć? Yy, weszłem sobie tak, sobie zagrałem. Zabiłem Ender Dragona i wszystko pięknie. O, kolejny punkcik. No i właśnie postanowiłem, że już więcej nie będę nagrywać Minecrafta. Yy, właśnie zajmę się takimi mini gierkami, takimi jak ta, albo po prostu LOLem. Będę wam nagrywać lo nagrywać LOLa. Nie wiem, jakieś... No, coś się znajdzie. Jakieś właśnie różne gry typu właśnie taka. Weźmy w to. I trzeba grać tak, dobrze.
O, kolejna runda wygrana. Niestety już prawie połowa gry za nami. Odbijamy się. Tej rundy nienawidzę po prostu. Ona jest chora. Teraz druga strona. To jest... No i od początku. Idzie się przy tym naprawdę wkurzyć. Jeśli będzie nie wychodzić, to wam zrobię cięcie. Mam nadzieję, że uda... Nie, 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 nie. O, idealnie. O, idealnie. Skok piękny. Skok piękny. I skok piękny. I udało nam się bez szwanku. No, raz się skuliliśmy, czy dwa. No i tak. Y, tutaj jak widzicie, musimy mieć speeda. Musimy się śpieszyć. No to jedziemy. Ja sobie jak już wam powiem, że już grałem sobie już w tą grę. Fuck, nie trafiłem. Y, tak właśnie doszłem. Doszłem, przeszłem całe. Fajna, krótka gierka. Podoba mi się. O, weszłem idealnie, dobrze, udało nam się. Światło. Tu jak to jest tak, tu musimy uderzać kolorami to, żeby rozjaśnić. Niestety przy tej rundzie już nie byłem, więc trochę to będzie trudne. Do teleportu zaraz. Musimy sobie, nie, musimy sobie poświetlać tu ładnie. Tu coś już niebezpiecznego czyha. O, właśnie. Dobra, no to jedziemy. Jo. Tu taki flash. Tu jest zamknięte. Tu. Dobra, wyjdźmy. Hmm. Oczywiście grę możecie pobrać w opisie. O, fuck. Jeszcze coś się wam tam znajdzie, jakieś gry. Jeśli macie jakieś e, inne pomysły, inne gierki, e, to też podsyłajcie w komentarzach, piszcie. Piszcie w komentarzach, to chętnie posprawdzam je, może coś fajnego się znajdzie. Kulajmy się. Tu do góry, what? A, fuck. Ja już chyba... Nie, lepiej się tam wróćmy. Tu do teleportu. O, otwarte już otworzyliśmy. O, i bajer. Jesteśmy już w tym miejscu. Jak widzicie, tam mamy kryształ, do którego musimy dojść. No. Udało się. Niżej. Niżej. O, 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 kulej się, kulej. Nie. A, dobra. Wygraliśmy, wygraliśmy. Pff.
Koniec. I tak, to już jest ostatnia runda. This game was została stworzona w ciągu dwudziestu czterech, czterdziestu ośmiu godzin. For... Coś ich... Nie wiem, co to jest. Dziękuję bardzo za zagranie. Zagranie. Jeśli Ci się spodobało, to to zlajkuj. Ja oczywiście nie mam kanału, ale naprawdę Wam tą grę polecam. Tutaj jest napis dwadzieścia sześć L D. I właśnie, i tak kończy się nasza pierwsza właśnie taka gierka. No i jak widzicie, gierka jest koniec. Możecie ją pobrać w opisie. Bardzo was wam zapraszam tam. I co? I to było na tyle. Myślę, że się już z wami pożegnam i co jeszcze? No i tyle. Narka.